W tym roku miałeś oka- niedawno miałeś okazję potrenować y, z Markiem Komą. Jak doszło do tego treningu i jak wyglądała wasza współpraca?
Tak, w tym roku byłem w Holandii z, na treningach z Markiem Komą, mm, z najszybszym zawodnikiem dakarowym, więc był to dla mnie duży zaszczyt. Mieliśmy też czas tak się trochę zżyć, bo, bo jednak na zawodach to jest taki rytm startowy, jesteśmy zestresowani, więc tam na luzie razem jeździliśmy, razem trenowaliśmy. E, wydaje mi się, że się zaprzyjaźniliśmy, więc to bardzo fajnie, bo, bo Mark zaprasza do siebie, do Hiszpanii, żeby do niego przyjechać na treningi teraz jeszcze przed Dakarem, więc e, na pewno będę tam jechał, bo jednak trenować z najszybszymi zawodnikami jest dużo lepiej, bo, bo jeszcze szybciej się uczę jeździć, jakby szybciej osiągam wyższy poziom.
Y, Startowałeś też niedawno w Dakar Series, drugie miejsce. Jakbyś jeszcze w- pokrótce podsumował tą imprezę?
By Miesiąc temu byłem na Dakar Series w Argentynie, były to ciekawe zawody, ale nie były za przyjemne, bo była zima, jechaliśmy w pięciu stopniach przy deszczu, więc było tak nieprzyjemnie, ale dobry wynik. Drugie miejsce, walczyłem z Cyrilem Despres o zwycięstwo, więc wydaje mi się, że mój poziom wzrasta, więc to jest dla mnie najważniejsze.
Jak ci się udaje pogodzić y, starty w driftingowych mistrzostwach Polski z treningami cross country?
Starty w driftingowych mistrzostwach Polski ograniczam tylko do startów na zawodach, więc pochłania to mi pięć eliminacji, czyli pięć weekendów, a resztę czasu po prostu cały czas trenuję na motocyklu.
Do Egiptu się wybierasz?
Tak, tak, jedziemy do Egiptu, ostatnia eliminacja Mistrzostw Świata, no walka o podium, będziemy tam naprawdę walczyli na sekundy, bo jest y, bardzo dużo szybkich zawodników, straszny poziom w tym roku, więc y, trzeba cisnąć.
Czy oprócz Egiptu, treningów jeszcze jakieś zawody w tym roku?
Tak, po Egipcie pojedziemy na zawody do Maroka, Libia, później pojedziemy na zawody do też w Maroku w Mercudze, więc w październiku jesteśmy na trzech zawodach, taki ciężki październik. Najważniejsze, żeby nic sobie tam nie zrobić, najwięcej zależy mi na tym, żebym przetestował dużo różnych części, bo, bo przed Dakarem to jest najważniejsze. Będę jechał na pewno nie na sto dziesięć procent, tylko raczej na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent, żeby, żeby bezpiecznie przed Dakarem po prostu przetrenować, nabrać doświadczenia. Później ostatni miesiąc siedzimy w Maroku, można powiedzieć na środku pustyni i trenujemy.